No i tak, kochani, przyszła ta chwila, że trzeba się <clears throat> będzie dostać. Trzeba się będzie dostać, pamiętacie? Pamiętacie to miejsce, gdzie... Pamiętacie to miejsce, gdzie poległ pan Tadeusz? A, potrzebne są ogóreczki. Nie wspomnę już nawet, że i pan Tadeusz też się przyda. O, psa, dobra. Ziemia nawet mocno nie zamarzła. O, patrzcie. Nie jest źle, nie jest źle. No dobra, zrobię pauzę i sobie trochę tu się dostanę. Dobra. Okej. Okej. Moi drodzy. Moi drodzy. O, puszka. Zawartość wypadła. Jak tam się czuje nasz pan Tadeusz? No, widzicie, nie zamarzł. Nie zamarzł pan Tadeusz. Ogóreczki. Ogóreczki też udało się wytargać. Więc moi drodzy, trzeba będzie zakopać z powrotem, żeby tu nikt nie wpadł w ten dół. No i tak, pan Tadeusz wyjęty. Ogóreczki, ogóreczki wyjmujemy, kochani. Okej. No i zobaczcie. Widzicie to? Czy wy to po prostu widzicie? O. I tak. Pan Tadek, ogóreczki wyjęte. Patencik, moi mili, po prostu pierwsza klasa. Oczywiście dajcie łapki, bo zobaczcie, jak się ubrudziłem. Mogłem sobie rękawiczki założyć. No ale za ten patencik to łapki muszą polecieć. Dobra się. O. Trzymajcie się, moi kochani. Do następnego odcinka, do następnego patentu. Cześć.